10 zabawnych i kreatywnych pomysłów na podpisanie prezentów. Jeśli robicie hurtowe ilości prezentów pod choinką, na które w jednym momencie rzucą się wasi bliscy lub znajomi, może warto dodać trochę zabawy do odgadywania, który prezent dla kogo. Numer 1. Krzyżówka, której hasłem będzie oczywiście imię. Możecie zrobić ją odręcznie lub użyć gotowych generatorów. Linki do przykładowych w opisie. Drugi pomysł to obrazkowy rebus. Tu również sposób wykonania może być jak najbardziej odręczny. Numer 3. Anagram, czyli słowo powstałe poprzez poprzestawianie liter, w tym wypadku liter imienia. Stworzenie takiego nowego wyrazu może być wyzwaniem, ale i tu znajdziemy w internecie pomocne nam generatory. 4. Data imienin. Nawet jeśli ktoś takowych nie obchodzi, to zapewne mimo wszystko zna, kiedy przypadają jego imieniny, a ostatecznie sprawdzenie tej informacji to żaden problem. Numer 5 to krótki opis pochodzenia danego imienia lub jego oryginalne znaczenie, na przykład z łaciny. 6 to zapis imienia w obcym alfabecie, na przykład cyrylicą. Tutaj ważne, aby każda litera była dosłownym odpowiednikiem, bo nie chodzi o to, aby odszukać odpowiednika tego imienia w obcym języku. Wtedy wystarczyłoby je zeskanować aplikacją tłumaczącą, a to by było za proste, prawda? 7. Wzór matematyczny. Jego wynik to liczba przypisana do konkretnej osoby. Taką legendę można osobno zostawić pod choinką. Na pewno każdy będzie w niebo wzięty perspektywą powrotu do wspomnień z lekcji matematyki. 8. Współrzędne geograficzne miejsca zamieszkania. Była matematyka, to może być też geografia. Do określenia współrzędnych z pomocą przyjdzie nam Google Maps. 9. Skojarzenia. Są pewne rzeczy i symbole, które jesteśmy w stanie przypisać do danej osoby. Może i dla niej będzie ciekawym dowiedzieć się, z czym jest najbardziej kojarzona. Dziesiąty pomysł to wykreślanka. W stworzeniu takiej również pomogą nam generatory online, które możemy potem wydrukować. Oczywiście rozwiązaniem nie musi być tylko imię, ale również inne słowa, na przykład świąteczne. Jestem bardzo ciekawa, która propozycja najbardziej przypadła Wam do gustu i co myślicie o wprowadzeniu takiego małego elementu gry do świątecznych tradycji. A może macie jeszcze jakieś inne pomysły? Dajcie znać w komentarzach. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!